Na Trafalgar Square, Leicester Square, Covent Garden, pubach i wielu innych miejscach tysiące Londyńczyków i nie tylko świętowało Dzień Patrona Irlandii, Świętego Patryka. Akcenty irlandzkiej kultury słyszalne i widzialne były na każdym kroku. Obchody Dnia Świętego Patryka to największa irlandzka impreza, jaka od siedmiu lat odbywa się co roku w Londynie.
Well, you can hear in Trafalgar Square we have tens of thousands of people who've turned out to celebrate Saint Patrick's Feast Day.
Za mną możecie zobaczyć Trafalgar Square, gdzie dziesiątki tysięcy ludzi przyszło świętować Dzień Świętego Patryka.
The funny thing about Saint Patrick's Day for Irish people is that it's more important for people who don't live in Ireland.
Jest to święto Irlandczyków, ale staje się coraz bardziej ważne także dla ludzi nie mieszkających w Irlandii.
And in New York three hundred years ago, they started to have a parade.
Mieszkańcy Nowego Jorku zaczęli obchodzić Dzień Świętego Patryka trzysta lat temu. W Londynie robimy to od siedmiu lat, więc możecie zobaczyć, że nie trzeba być Irlandczykiem, by być dzisiaj na Trafalgar Square.
Here in London, we have one for seven years. And so you can see you don't have to be Irish on Trafalgar Square today.
Prawie wszystkich dziś możemy zobaczyć z zielonymi gadżetami, noszących zielone kapelusze, machających irlandzkimi flagami, roztańczonych i śpiewających piosenki.
Almost anybody's gonna be Irish. They're all wearing large green hats and uh, waving the Irish flag and dancing and singing along to the music.
Oprócz koncertów, irlandzkich sztuk wystawianych w teatrach i filmów, na miejscu można było także spróbować irlandzkich specjałów.
I'm a pork butcher. I'm a fourth generation, and we make sausages, which we sell.
Jestem rzeźnikiem. Od czterech pokoleń moja rodzina zajmuje się produkcją kiełbas, które właśnie sprzedajemy.
Uh, some sausages you'll probably be familiar with in Poland, because they would be uh, an all-meat sausage with various herbs and spices in it.
Niektóre z naszych produktów prawdopodobnie smakują podobnie do tych, które jecie w Polsce. Do produkcji używamy tylko mięsa i przypraw.
Saint Patrick's Day is, is the patron saint of Ireland.
Święty Patryk to patron Irlandii. Według legendy przepędził on wszystkie węże z naszego kraju.
Uh, Saint Patrick apparently chased all the snakes out of Ireland.
Nie jestem pewien, czy to prawda, ale tak się mówi.
I don't know how true this is, but they say that's what happened.
Dotarł on do Irlandii w piątym wieku naszej ery i dzięki niemu Irlandia jest krajem chrześcijańskim.
Uh, and he landed in Ireland in four thirty-two A D and brought Christianity to Ireland.
I'm from Cork!
Brian przyjechał na londyńskie obchody Dnia Świętego Patryka prosto z Cork w Irlandii.
Dzień Świętego Patryka jest bardzo ważnym świętem dla Irlandczyków, ponieważ wiąże się z tym picie alkoholu.
Saint Patrick's Day is very important to the Irish because it reminds us how important drinking is.
Wiem, że Polacy też lubią wypić, więc mam nadzieję, że świętujecie razem z nami.
And I know that the Polish people like to drink as well, so I hope you celebrate it too. She is handsome, she is pretty, she is the belle of Belfast City. She comes courting, one, two, three.
Londyn, Arkadiusz Andrzejewski, T V P L dwadzieścia cztery.
Won't you tell me who is she?